Sir Shackleton, organizując wyprawę, uznał, że warto pozyskać fachowców do swojego zespołu. W związku z tym widoczna była kastowość, a mianowicie od naukowców, oficerów, wykształconych ludzi po kadrę, która można by było określić po prostu marynarzy. W konsekwencji różnych wydarzeń podczas tej wyprawy Shackleton wiedział, że zrównanie zespołu i nadawanie precyzyjnych zadań było dla niego istotną wartością. W związku z tym ta deklaracja została przez niego wdrożona. Natomiast był jeden moment, kiedy potrzeba było poprzez danie przykładu, zastosowanie metafory i symboliki, pokazać wiarygodność bossa. Sytuacja miała następujący przebieg. Otóż do mesy, do chwilowo zorganizowanego baru, restauracji, wszedł jeden z członków zespołu z ogoloną głową. Oczywiście cały zespół był w takim stanie, że niektórzy z członków zespołu zaczęli powielać to i również golić sobie głowy, ale w tym momencie oczy były skierowane również na bossa. Czy i co zrobi w tej sytuacji? Pojawiały się szmery, a później głośne okrzyki: teraz boss, teraz boss. Co w związku z tym zrobił Shackleton? Bez wahania ogolił sobie również głowę. Dawaj przykład innym, stosuj metaforę i symbolikę. Dzięki temu pokazał, że to, co zdeklarował, równość każdego członka zespołu, zaczęła teraz obowiązywać poprzez przykład i symbol. Symbolem był on w relacji z tymi ludźmi. Kiedy pracowałem dla jednej z firm, dosłownie kilka lat wstecz, przypominam sobie sytuację, kiedy owa firma poprzez spore błędy logistyczne straciła sporo biznesu, ale największym wyzwaniem było ratowanie tego biznesu i podejmowanie sytuacji reklamacyjnych u swoich kluczowych klientów. Miałem pracować z całą ekipą, przygotowując ich do obsługi sytuacji reklamacyjnej. Kiedy wszedłem na salę, kilkadziesiąt osób, spojrzałem na nich i widziałem w ich wzroku taki nienazwany postulat: dawać mi tego, który zrobił nam tyle kłopotów i krzywdy. Mało było widać gotowości do podejmowania tych spraw związanych z reklamacją. Po chwili pauzy wszedł na salę lider, szef. Po krótkim przywitaniu się, pierwsze co zrobił, zdjął marynarkę.
W drugim kroku puścił slajd. Ja byłem przekonany, że właśnie teraz będzie moment do długiej, żmudnej i nudnej prezentacji, że warto. Otóż paradoks tej sytuacji polegał na tym, że w pierwszej kolejności ów szef, już bez marynarki, na pierwszym slajdzie ukazał piękną, spokojną przyrodę, rodzinę płynącą jachtem i delektującą się spokojem i pięknem przyrody. Kiedy wygasł ten pierwszy slajd, szef, podchodząc do tych ludzi na sali, powiedział wprost: tak potrafią wszyscy. Po czym włączył drugi slajd i zakasał rękawy. Na tym slajdzie była ta sama rodzina, na tym samym jachcie, ale bardzo trudne warunki pogodowe. Sztorm, dramat, sytuacja. A do tego dodał jeden komentarz. Tak nieliczni. Wygasił slajd. Na trzecim slajdzie był obrazek tej rodziny, kiedy już w porcie delektowała się spokojem, przygotowywała posiłek, były uśmiechy, choć widać było również zmęczenie. Kiedy wygasił trzeci slajd, spojrzałem na ludzi na sali. Tam już wzrok i postawy były zupełnie inne. Widać było po nich jeden tekst. Idziemy do klientów. Dawaj przykład innym, stosuj metaforę i symbolikę. Tamten szef odniósł sukces. Wam również tego życzę.